Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam. Witam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają te moje skromne filmiki. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, to mam na imię Sławek. Mam taki kanał, który nazwałem Sławek w Australii. Próbuję pokazywać Wam piękno Australii. No i czasami rozmawiamy sobie na tematy emigracyjne. No i dzisiaj też porozmawiamy sobie na temat tak zwanej dyskryminacji. Otóż kraj demokratyczny niby. Co to w ogóle jest demokracja? Czy ktośkolwiek z Was się zastanawiał <laughs> nad tym określeniem, co to jest demokracja? Będąc tutaj już dość długo, ja mam swoje określenie na temat demokracji. Ktoś się może ze mną zgodzić lub nie. No ale to każdy ma swoją opinię. Ja mam taką opinię. Demokracja to biurokracja. Demokracja to chamstwo. Demokracja to przywileje dla kryminalistów. Demokracja to wielka obłuda. Demokracja to ciemnota. Ogranicza się w tej chwili nawet i tą tak zwaną free speech, czyli wolność wypowiadania siebie. I to jest ta demokracja niby, prawda? Ktoś się może zgodzić ze mną lub nie, ale to już pozostawiam Wam tą opinię dla Was samych. Otóż jeżeli chodzi o dyskryminację, wiecie co? Będąc tutaj długo w tej mojej pięknej Australii, ja osobiście szukam nawet w swojej pamięci, czy ja kiedykolwiek odczułem jakąkolwiek dyskryminację tutaj w Australii. Z reguły, wiecie, Australijczycy do momentu, w którym nie pokażesz, że jesteś intelektualnie troszeczkę na lepszym poziomie, no to będą cię traktowali jako swojego i równego. Gorzej jest, gdy na przykład dostaniesz jakąś pozycję, gdzie będziesz miał, dajmy na to, grupę ludzi już pod sobą, to już zaczną się troszeczkę problemy. Będą ci po prostu utrudniać twoje życie, ale to nie jest związane, wiecie, z dyskryminacją. Bardziej jest to związane z tym, że oni nie są przyzwyczajeni do tego, aby ktokolwiek inny niż rodowity Australijczyk nimi, dajmy na to, zarządzał. Ale muszę wam powiedzieć, że w Polsce, wiecie, w tych latach komunistycznych jeszcze, bardziej odczułem dyskryminowanie niż tutaj, na tych antypodach. Otóż, jak wiecie, w Polsce, no jeżeli nie należałeś do pewnego rodzaju organizacji, no to byłeś tą czarną owcą, jak to się mówi. Pamiętam przecież w technikum, kiedy byłem w technikum, organizowana była tak zwana grupa ZSMP, czyli Związek Socjalistycznej Młodzieży Polskiej. Nie wiem, czy pamiętacie. Myślę, że ludzie z mojej generacji na pewno to pamiętacie. No i oczywiście, wiecie, w klasie, no prawie cała klasa zapisała się do tego. No, ja miałem troszeczkę inne poglądy. Także ja nie wstępowałem w tego rodzaju związki, a przyczynę zaraz wam powiem. Otóż w moim dzieciństwie ja bardzo długo nie miałem telewizora. Wiecie, moich rodziców nie było stać na to, aby kupić telewizor. Zamiast telewizora mama organizowała nam czytania. Czytania i to przeważnie wieczorne czytania. Czytała nam bardzo dużo książek. Począwszy od baśni Andersena, poprzez Radziwiłłównę, różnych innych poetów, Prus, Sienkiewicz, Fiedler, tysiące książek. Przelecieliśmy chyba tysiące książek, bo dość długo nie mieliśmy tego pudełka, w które można było popatrzeć. I powiem wam taką jedną rzecz, że jeżeli chciałem na przykład oglądnąć jakiś tam odcinek, dajmy na to Kapitana Klossa, czy odcinek Czterech Pancernych, czy nawet pamiętam, że popołudniami były takie odcinki, to były zagraniczna produkcja Ivanhoe, o ile pamiętam dobrze, i Zorro.
Także jeżeli chciałem oglądnąć cokolwiek w telewizorze, no to byłem zdany na swoich kolegów. I wiecie, to było takie upokarzające trochę, tak pytać się co chwilę, a słuchaj, czy mogę przyjść oglądnąć? No niektórzy byli bardzo serdeczni, szczególnie ci, którzy mieszkali nade mną. Chłopaki dwóch byli bardzo, bardzo fajnymi chłopakami i zawsze mówili, przychodź, oglądniemy. No i tak chodziłem do niej oglądnąć Pancernych, Klossa czasami. Wieczorami to, tak jak mówiłem, była organizowana czytanka. Mama nam czytała książki. Robiła taką fajną atmosferę, że miała tylko światełko nad swoją książką, także reszta pokoju była taka przyciemniona fajnie. Także fajnie nam się to słuchało tych czytań. A jeżeli nie czytane były książki, to ojciec kładł się z nami i opowiadał swoje przeżycia z II wojny światowej. Także w takiej atmosferze wyrastałem. Któregoś dnia pamiętam, kolega, który mieszkał obok, za ścianą, w drugiej klatce mieszkał. Bardzo rzadko wychodził na podwórko, aby bawić się z kolegami, z nami. Nie wiem, czy miał zabronione przez mamę, czy jakieś miał po prostu, nie wiem, inne może zrozumienia zabaw, czy coś w tym rodzaju. No myśmy się przecież bawili, wiecie, w Indian, w kowboi i w tych innych. To były takie sielankowe, fajne czasy. I tego dnia, w którym się z nim spotkałem, akurat był na podwórku i lepiliśmy, wiecie, czasami w piaskownicy człowiek lepił różnego rodzaju kreatury. On był bardzo zdolny plastycznie, także klepaliśmy tam coś, jakiegoś stwora. No i w pewnym momencie on mówi, och, muszę iść, bo będzie Zorro. Ja mówię, słuchaj, to mogę iść oglądnąć z tobą Zorro? No mówi, no dobra, no chodź. Może nie był tak bardzo entuzjastycznie nastawiony do mnie, żebym przyszedł do jego domu. No ale poszłem. Także wszedłem do tego mieszkania. Taki smród był z papierosów, wiecie, jego matka paliła, kurzyła papierosy. I w pewnym momencie jego mama mówi, a co on tu robi? No i tak ja tak zbaraniałem, wiecie, bo nigdy bym się nie spodziewał, że taka będzie reakcja. I ona mówi, no a co on tu robi?
No to on mówi mamie, że chciałbym oglądnąć telewizję. Ona mówi, że nie, ona sobie nie życzy, żebym ja tutaj był. No widzicie, no taki biedak jak ja, no to tak się traktowało ludzi. No to poszłem, zwinąłem, wiecie, podwinąłem ogon pod siebie i poszłem do piaskownicy dalej się bawić. Piaskownicy. Już szlag trafił tego Zorro. Na drugi dzień, wiecie, moja mama była fantastyczna, ona była niesamowitą kobietą. Zrobiła mi maskę Zorro i zrobiła mi pelerynę z Zorro. A ja miałem taki rower gdzieś wykombinowany był. To się nazywało chyba Bobik czy coś takiego. Taki mały rowerek. No i krótka melodia. Wiecie co? Ja na tym rowerku z tą machą na gębie, z tą peleryną fruwającą, całe podwórko za mną goniło. Można sobie poradzić z dyskryminacją, wiecie? <laughs> Można sobie poradzić z dyskryminacją. Także, tak jak mówię, to doświadczenie i ten experience życiowy, który wynosisz ze swoich lat dziecięcych. Później już jako młody przecież chłopak dużo czytałem, bardzo dużo czytałem i to miałem dostęp do książek, które były książkami zabronionymi w Polsce. Wiecie, i któregoś dnia mieliśmy lekcję historii i wyobraźcie sobie, no nie pomyślałem, nie? I zadałem nauczycielce pytanie, szachmat, krótka melodia, szachmat. Rozumiecie? I zadałem jej takie pytanie na temat Katynia. No, wiecie co, to najgorsze chyba siły jakiejś, nie wiem, czarnych mocy normalnie spadły na nią. Ona w ogóle nie wiedziała, o czym ja mówię, po pierwsze. A po drugie, ona mówi, że ta propaganda, czy jak ona to tam nazwała, mówi, że to się może dla mnie źle skończyć. Oczywiście poszła do dyrektora. Dyrektor, wiecie, no też to wszystko przecież było, wiecie, czerwone. No i do matki, do ojca. Prawdopodobnie będę wyrzucony z technikum i moja kariera się będzie kończyła. No ale moja mama, znając moją mamę, zawsze znalazła problem rozwiązany. Powiedziała coś panu dyrektorowi. No i pan dyrektor powiedział, że no to będzie moja ostatnia szansa. Także widzicie, To, co my tutaj przeżywamy, to jest nic, to co niektórzy ludzie przeżywali w Polsce. Wiecie, jeżeli chodzi o dalej, już jako młodzieniec, pamiętam, żeby sobie dorobić trochę, chodziłem na tak zwane rozładowywanie wagonów. Wiecie, wagony z węglem i trzeba było wyrzucić ten węgiel na taką platformę, gdzie później, wiecie, te koparki, czy jak to się nazywa, te, że zabierali, rozwożono ten węgiel. I mieliśmy tam takiego pracownika, nabuzowany pracownik, nabuzowany taki przodownik pracy, o, to w ten sposób go można było określić. No, był taki w białej koszuli, wiecie, kurde, krawat czerwony, posmarowany ten trochę ta koszula posmarowana czymś, wystawała mu tak, on był taki gruby, nieprzyjemny, z wąsem takim, jak wyglądał jak Garcia. Ja go nazwałem Garcia, bo z tego Zorro się nauczyłem, że tam ten Garcia był też taki ułomek. I każdego dnia stawał i dokuczał nam, wiecie. Nazywał nas takimi, jak on, popychadła, coś takiego i robole, nie? Popychadła, robole, łopata, tu, tu zrobić to, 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 to. No, był bardzo mało inteligentnym człowiekiem i po prostu już pod koniec tych naszych prac, nie były to wielkie pieniądze, no ale pozwalało mi to na to, żeby na to ruszyć w góry, które bardzo lubiałem. To mi pozwalało po prostu pokryć swoje koszta, żeby nie naciągać mamy już na jakieś większe wydatki. I to mi pozwalało trochę tak, jak to się mówi, odbić. Także postanowiłem nauczyć tego Garcię. Wiecie, jaki był taki pył węglowy, taki bardzo, nie wiem jak to się nazywało poprawnie, ale no ten taki pył węglowy. No więc wpakowałem go w takie, wiecie, wiaderko i wiedziałem, którędy on wchodzi na ten wagon i on tam później tak stał, wiecie, stał jak to kapo w tych obozach. No i obserwował nas i czasami tam jakieś docinki głupie robił. To postanowiłem, wiecie, nauczyć go trochę skromności, jak to się mówi. Więc napakowałem to wiaderko, mówiłem do kolegi, słuchaj, zorganizuj mi żyłkę.
Zahaczyliśmy żyłkę do tego wiaderka. Wiecie, takie są te drzwi, takie są przy tych wagonach. Takie schodki były, po których on się tak wdrapywał ledwo co, nie? No więc ustawiłem to wiaderko tak nad tym wejściem do tego wagonu. No i idzie. Przodownik pracy idzie. Już tam coś macha ręką. No wiecie, jaki to jest. On jest taki ważny przecież, nie? No i zaczyna się wspinać, a ja tą żyłką tak, tak. I to całe wiaderko tak mu sfrunęło. Dobrze, że było plastikowe, bo gdyby było metaliczne, to prawdopodobnie bym mu łeb rozwalił. Z czego ja byłbym niezadowolony, nie mówiąc o nim, bo on by był poszkodowany. No ale wypadki chodzą po ludziach, nie? No i z tej białej koszuli zrobiło się bardzo czarno. On tak wyglądał jakby pomazaniec jakiś. Ja mówię do niego już tak, mówię, że to jest nasz ostatni dzień tutaj w tej pracy, także dziękujemy i to jest nasza zapłata. On tak zbaraniał po prostu, wiecie, był tak wściekły, no ale co mógł zrobić? Nic nie mógł zrobić. Nauczyć chamstwo, jak to się mówi, kultury. Także w Polsce, moi drodzy, bardziej odczułem dyskryminację niż tutaj na antypodach. W tej chwili tutaj w Australii się to też bardzo zmieniło, ze względu na to, że wiecie, powstały te różne związki, wiesz, mężczyzna, kobieta, kobieta, LGBT, te inne sprawy, których nie chcę poruszać, bo są to drażniące sprawy. W tej chwili jest wprowadzone każdy, jeżeli, aha, tutaj też trzeba rozgraniczyć. Jeżeli pracujesz dla małej firmy, możesz odczuć bardziej dyskryminowanie niż w dużych zakładach pracy, w dużych organizacjach, dlatego że w małych firmach z reguły rodziny pracują, także ciocia, wujek, babcia, dziadek i tak dalej. I oczywiście oni będą trzymali rękę na pulsie swoich niż ty, który do nich przyłączysz. W większych organizacjach, jeżeli poznają, że masz trochę oleju w głowie, masz szansę na różnego rodzaju kursy, masz szansę na różnego rodzaju progresy.
Nie będzie to łatwe, dlatego że musisz zacząć od tego, jak to się mówi, podstawowego level, czyli od tego niskiego poziomu i później w miarę pozwolą ci wzrastać. Jeżeli chodzi o dyskryminowanie ogólnie, nie jest to przyjęte w tych dużych organizacjach, nie jest to powszechne, dlatego że w tej chwili ludzie bardzo uważają na to, co się mówi. Z reguły ludzie, wiecie, czego ludzie się najbardziej boją w dzisiejszych dniach? Otóż zadziwiające, ale najbardziej boją się prawdy. Jeżeli powiesz im prawdę, to oni po prostu baranieją, wiecie, oni zamykają oczy i tak jakby coś ich nagle, wiecie, trzasnęło w łeb. Także pod tym względem dyskryminacji ja osobiście tutaj na antypodach szukam w swoim umyśle, gdzie i jak, nie mogę znaleźć. Nie spotkałem się po prostu, aby ktoś mi dokuczał, czy coś w tym rodzaju. Pamiętam, jak bardzo dużo jeździliśmy na tak zwane cruise'y i kiedy siadasz przy stoliku, dajmy na to, z ludźmi, których kompletnie nie znasz i im mówisz, że jesteś z Polski, to oni tak, wiecie, patrzą i nawet niektórzy powiedzieli, o, to wielki szacunek. Dlatego, że, no wiecie, ludzie niektórzy znają historię, niektórzy ludzie, szczególnie ci Australijczycy, którzy, wiecie, pochodzą, dajmy na to, już z europejskich rodzin, gdzie ta europejska krew płynie, to oni zdają sobie sprawę z tego po prostu, co myśmy przeżyli, co myśmy przeszli. Także oni rozumieją to. Tutaj przeciętny Australijczyk no bardzo mało wie i wiedział na temat Polski do lat 2000 chyba, gdzie zaczęto coraz bardziej i częściej mówić na temat Polski, w jaki sposób progres w Polsce się rozwija i tak dalej. No w tej chwili też ja byłem bardzo związany z Solidarnością, bardzo mnie to ekscytowało, wiecie, zdawałem sobie sprawę, że nareszcie ludziom się będzie troszkę lepiej żyło. No i w tej chwili to, co po prostu widać w tych rządach naszych, co się dzieje, no to też jest bardzo przytłaczające.
Przykre, dlatego że Polacy potrafią się złączyć, kiedy jest źle, a potrafią wszystko rozwalić, kiedy zaczyna być im dobrze. Jeżeli chodzi o obgadywanie, wiecie, tutaj bardzo mnie to zawsze denerwowało, jeżeli człowiek obgadywał drugiego człowieka. Miałem taką pozycję w pracy, gdzie miałem dość dużo ludzi pod sobą i jeżeli ktokolwiek z tych ludzi zaczął, wiecie, obgadywanie, ja to ukracałem bardzo szybko. Bardzo szybko to kończyłem tak jak szachmat. Koniec. Nie ma żadnej dyskusji. Nie mamy obgadywania. Dlaczego? Dlatego, że pracując dla danej firmy, jaką była firma Qantas, firma lotnicza, była tam taka dziewczyna, wiecie, która miała problem z nałogiem. Wiecie, tutaj bardzo dużo rozbitych małżeństw jest, dzieci wychowywanych przez stepfather, stepmother, te step, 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 rozumiecie? To kosztuje bardzo wiele psychicznych problemów ludzi, którzy tutaj wyrastają. No i była taka dziewczyna, na który temat zaczęto rozmawiać w brzydki sposób i dziewczyna popełniła samobójstwo. I od tego dnia powiedziałem sobie, że jeżeli ktokolwiek będzie, wiecie, obgadywał drugą osobę, od razu go zwalczę, od razu go położę na ziemię. Nie ma nawet dwóch zdań. Nie będzie mi tutaj pieprzył rzeczy, które po prostu są wyimaginowane, dlatego że jedna osoba powie to, druga osoba doda troszkę, trzecia osoba jeszcze więcej i taki ogień powstaje. To trzeba gasić od razu i automatycznie. Także nie było uprość. Także, moi drodzy, jeżeli ktoś was dyskryminuje, w tej chwili macie prawo do tego, aby taką osobę wziąć za chabatki i to bardzo szybko się skończy. W latach tych, w których myśmy tutaj przyjechali, było troszeczkę inaczej i to było też zależne właśnie do jakiej firmy czy do jakiej pracy się przyjąłeś. Mnie się wydaje, że ja osobiście, tak jak już powiedziałem, nie odczułem aby ktokolwiek dyskryminował. Może poza plecami, może tak, ale to, wiecie, poza plecami to już mnie nie interesowało, co ludzie, dajmy na to, rozmawiają na mój temat, czy coś w tym rodzaju. Mnie to po prostu, po mnie to spływało, wiecie, jak niech sobie beblają, dlatego że, tak jak mówię, to doświadczenie dziecinne, młodzieżowe i później już austriacka emigracja, to spowodowała to, że <coughs> po prostu nabrałem pewnych cech i walorów, które potrafiły i potrafią mi pozwolić na to, aby przetrwać jakieś różne głupoty. Dlatego, że to są po prostu zwykłe głupoty. Ludzie potrafią być zazdrośni o co? O szachy? <laughs> Ludzie mogą być zazdrośni. Australijczyk może być zazdrosny o twój intelekt. To pod tym się troszeczkę zgodzę, dlatego że wiecie, w Polsce było troszeczkę inaczej, inne wychowywanie, inne nastawienie. Byliśmy zdani, jak to się mówi, na siebie, przynajmniej ja, dlatego że no, kształtowałem swój charakter poprzez różnego rodzaju <laughs> przejścia życiowe. Także jeżeli chodzi o doświadczenia te dyskryminacyjne, to mam ich bardzo mało. No po prostu nie dokuczono mi tak za bardzo tutaj na antypodach jak w Polsce. No, przykre, ale prawdziwe. Także słuchajcie, wszystko jest do przetrwania, moi drodzy. Nie załamujcie się, jeżeli ktoś was dyskryminuje pod jakimkolwiek względem, czy to wzrost, czy dajmy na to włosy, czy coś innego. To jest bardzo, bardzo, bardzo nieważne. To jest absurd. Wiecie? Tutaj kiedyś rozmawiałem z pewnym takim bardzo bogatym człowiekiem, milionerem. Panie Jones, ma pan piękne domy, piękne samochody. Jest tylko jedyny problem.
Że nic pan nie weźmie. I on w pewnym momencie też tak zbaraniał. I widzicie, prawda kole w oczy. Także, moi drodzy, bądźcie zadowoleni tym, kim jesteście. Bądźcie zadowoleni to, co macie. Jeżeli was zasmuciłem tą swoją rozmową, to bardzo przepraszam. <laughs> Nie miałem tego na myśli. Nie dajcie się dyskryminować, dlatego że to może być bardzo szybko ukrócone. Nie pozwólcie sobie wchodzić na głowę, to też wam pozwoli przetrwać gdziekolwiek jesteście, to też wam pozwoli po prostu przetrwać w tym naszym życiu tutaj na ziemi. Będziemy spotykali różnych kolorowych ludzi, ale podstawa jest jedna. Zawsze bądźcie sobą, moi drodzy. Zawsze bądźcie sobą. Nie dajcie się ponieść żadnej głupiej fantazji. Także trzymajcie się na razie i do usłyszenia już może w plenerze i w innej atmosferze. Na razie, trzymajcie się. Bye.